Cześć i czołem, ja jestem Rafczes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w mieście Yalahar i tym razem udamy się zabić taskowego bossa o imieniu Esmeralda. Esmeraldę mamy okazję zabić po zabiciu 400 zmutowanych szczurów. Nie jest to jakieś wielkie wyzwanie. Ja akurat te szczury biłem sobie na arenie Yalahar, przy okazji profitując na zmutowanych Tigerach. Akurat z tym profitem to ja bym się kłócił, bo na tych skillach to nie było jakieś wielkie, nie wiadomo jakie szaleństwo. Na pewno na większych skillach byście lepiej poprofitowali, ale to nie o tym ten odcinek. Lecimy, pokazuję wam drogę, jak dobiec na tego bossa i zobaczymy, przekonamy się, co z niego nam wyleci, bo ja sam z ręką na sercu wam powiem, że pierwszy raz na tym bossie będę. Nigdy w życiu nie robiłem tego taska, a teraz korzystając z okazji, że robimy ten projekcik Eko Zera, który już bardzo dobrze stoi. Niedługo, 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 choć nie w tym tygodniu, odcineczek na kanale z tego projektu. To jest okazja dograć odcinek z taskowego bossa, bo już trochę tych bossów mamy opisanych, ale akurat tego brakuje, więc czemu by nie czegoś na szybko dograć przed weekendem. Także droga wygląda tak, wszystko w podziemiach Yalaharu, pod samym miastem. Przechodzimy, teraz poziom -2, cały czas na dół. Jak możecie zauważyć, po drodze raty, jakieś kurde, dżdżownice i inne syfy, czyli tak naprawdę nic wielkiego. Myślałem, że po drodze spotkamy jakiegoś szlajma, ale nic z tego. Dobra, wchodzimy w teleport. Czy analizer jest zresetowany, żebyśmy mogli zobaczyć, co nam tutaj zleciało. Oczywiście ten boss jest w 100% odporny na śmierć i energię, także tam profesje magiczne niech uważają, ale patrząc na to, że jest częściowo odporny na fizyka, to czy tam neutralny, to nie jest on dla nas żadnym przeciwnikiem. Zbierzmy tego całego lota i 14 tysięcy golda profitu. No patrząc na nasze ostatnie wydatki z imbu itemami, to na pewno nam ten profit się przyda. Wiadomo, nie jest to coś wielkiego, ale przy okazji czemu by nie? To drodzy widzowie, ja kończę ten króciutki odcineczek. Łapa w górę czy w dół. Jeśli jeszcze nie zostawiliście suba, to śmiało zostawcie. Widzimy się na najbliższym streamie. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Yo!